Siemano, witajcie w odcinku z GTA 5. Najlepszej grze ever. No nie najlepszej, ale no taka jakoś, no fajna, no jest, no super, git. Wow, ale nie mamy tyle kasy. Czekajcie. No to jak, na czym tam jest, na czym tam jest, aha, dobra, mówię, witajcie ziomy w GTA 5, najbardziej gangsterskiej, najlepszej, najfajniejszej grze ever. I jak w ostatnich odcinkach było światło z telefonu, to dzisiaj go nie ma! Tak, światełko wywalaj gdzie indziej, do innych youtuberów, aby oni się tym światełkiem nie cieszyli. Ale my, ja, wy, moi drodzy widzowie, my jesteśmy super, ponieważ jesteśmy bez światełka, tak jak Rezi, Pingwin i wiele, wiele innych youtuberów, których możecie zobaczyć w moich subskrybentach. Także... Uuu, bitch. Oh my god. Oh my god. Powiem wam jedno, auto jest już do kitu. <laughs> Dobra, nie no, naprawimy je, no co. I przy okazji ulepszę. Yeah. Dzięki. Pancerz. Może być. A maska. Korbowoną maska, jasne, że tak. Ta lakierowanie. Kolory podstawowe. Metaliczny. Wyścigowy. To ostatnio jest takie fajne. Ostatnio wypatrzyłem sobie, jak grałem sobie na luzie w GTA. Jest fajne. Bierzemy. Dobra. I chyba to i tak jest ten kolor były chyba najważniejsze. <laughs> Los Santos Customs. No, to co by myśmy tutaj robili? Słuchajcie. Au.
Ja chyba sobie zrobię jakąś misję fabularną, bo trochę porobiłem, lecz zrobiłem aż tak wiele. Ale nie, nie, nie. Zrobimy coś innego, coś, co jest cool i fajne. Aaaa, jak to auto się ślizga, ale i tak je kocham. Bo jest fajne. Jest git, majonez, fix it. Nie, nie w auto! Nie w auto! No nie! Normalnie kocham to auto tak jak Rezi. Lecz God damn it. Tak jak Rezi swoje auto kiedyś w GTA 5, co był Franklinem, ulepszył sobie auto na fulla i niestety Chopo mu kurde jakoś dziwacznie zniszczył je. Ale tam, co my możemy tutaj porobić? No kurde, no czekajcie. Zobaczę sobie na mapce. Nie wiem. Nie wiem. Tralion byśmy sobie zrobili. Ale jest, jak mam przecież zaliczone. Kartę tralion zaliczone. O Boże. O Boże. Ja nie wiem, co ja bym mógł zrobić. Nie wiem. Po prostu nie wiem. To jest lotnisko. A tutaj jest centralion. A lud, wykonamy to. Co mi szkodzi. Też będę miał zabawę i frajdę. I chociaż będziecie widzieli jak będę się lamił na wyścigach. Na najlepszych, na jedynych wyścigach w GTA 5. A, pięknie drift, piękny drift. No, ale to był drift. Piszcie w komentarzach, czy to był drift. A jak to nie był drift, to zrozumiem. A, to nie tutaj. Ja, dobra, ciężarówka. Ciężarówka za nami. Już nie.
No już nie. Lecimy, ale za to przed nami jest ciężarówka. Ajajajaj. Tak, Trevor. Pieprz tych gości. Pieprz, aby... Jeszcze tu jest. Bo teraz ja chyba znowu naprawię to auto w Los Santos Customs. Naprawię. Jak po drodze sobie jeszcze. Ja pierniczę! No nie. Jedna gwiazdka, jej. Chociaż wjeżdżaj tam. O Jezu, ale mi palce, bo on cały czas mnie mi się. O my! Dobra. Dobra. Mam nadzieję, że koło jest naprawione. Oh my. No! Piece of shit! Czekajcie. Będzie wojna. Oj, będzie wojna! Oj, będzie wojna! Będzie wojna! Taksi. Kana. A. Ajajajaj. To znowu. Stay. Moja łaska was zabije. Pięknie. Ajajajaj. Nie! Jeszcze porzuciłem. Nie! A moje auto! No nie, no. O Jezu. No nie, no. Moje auto. Moje piękne auto. Moje piękne auto. O Jezu. Naprawdę. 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 No naprawdę. Naprawdę. O Jesus, co to jest? Czekaj te. Ech. Ajajajaj. Tam jest fajny wóz. Patrzymy, ale nie. Nie, nie. Wychodź.
Co chcę zrobić, to jedno. Pojechać na parking policji. Pojechać na parking policji, bo... Tak, chcę pojechać na parking policyjny. Bo mam tam do załatwienia pewne sprawy. A co najmniej sprawę odzyskania mojego auta. Jak? Ej! To jest tak blisko. Serio, myślałem, że to jest dalej. Tak, to już prawie za zakrętem. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, ja tutaj w sprawie odzyskania mojego auta. Yes! O tak! Już myślałem, że nie będzie tego auta tutaj. Ale jednak, a jednak. A jednak moje auto tutaj jest. Wybuchnie. Ile kasy straciłem? O, jeez, mamy tylko 3000. God, good damn it. 3000 to mało. Oj, mało, mało, mało. No ale no. Kto by mógł tak to zorganizować? O, wow, wow, wow. Ja pojadę teraz do swojego domu. Czekajcie. Jest. O my. Trochę nam zajmie. Ale przez 4 minuty? Takim szybkim autem to może jeszcze tam dojedziemy. Zanim mi 15 minut, nie mamy nagrywać tylko 15 minut. A skoro mamy takie szybkie auto, to będziemy wyprzedzać luje. Czekajcie, czy tu. Tutaj skręcamy. No, już jesteśmy znacznie, znacznie bliżej.
Uda ci się. A, Trevor. Uda ci się. Trevor. Trevor. Trevor, Trevor, dawaj, Trevor. Dawaj, Trewciu. Dawaj, Trevi. Oh my god. Nie zdążymy. Nie no, nie, jeszcze jest chyba szansa. Jeszcze jest trochę szans. Jeszcze jest mała szansa, że nam się uda.
This is Vinewood Boulevard Radio with Nate and Steve.
Jest mała szansa, że nam się uda. Iskra nadziei. Dawaj, Trevor, iskra nadziei. Iskra nadziei. Iskra nadziei, jeszcze się nas tli, Trevor. Trzeba zapisać grę. Zanim to wszystko nam minie. Dawaj, Trevor. Uda ci się to. To ci się uda. Minuta! Ale tak jakby co, to na razie no to trzymajcie się. Do zobaczenia. Do następnych odcinków. No Trevor, szybciej. Do następnych odcinków. Trzymajcie się. I no cóż. Cześć.